300% konta po warsztatach, na których byliśmy w miniony weekend. Taki wynik wygenerowała jedna z osób, która również na tym spotkaniu, na tym, można powiedzieć, evencie, warsztatach była, ponieważ takie warsztaty również są u nas organizowane. Oczywiście nie tylko tutaj komunikujemy się online, tak, przez jakieś Zoomy i tak dalej, ale też bardzo często są organizowane jakieś takie właśnie spotkania offline, gdzie jesteśmy w stanie też przyjechać, poznać się, nauczyć się czegoś, zadać jakieś pytania i tam między innymi właśnie na tych warsztatach otrzymaliśmy kolejną dodatkową wartość, naukę, edukację, gdzie właśnie tutaj ta osoba wykorzystała to i zrobiła około 300% konta, trzy razy potroiła w sumie, nie podwoiła, tylko potroiła swoje konto, jak widzicie tutaj, więc no na pewno opłaca się jeździć na takie warsztaty. No i to faktycznie też pokazuje, że nie jesteśmy żadnym skamem, oszustami, było akurat na tym wydarzeniu około 60 osób, można powiedzieć, taką mniejszą ekipą byliśmy, tylko naszą, więc fajne naprawdę było to, że znowu można było poznać jakieś nowe osoby i przy okazji właśnie nauczyć się chociażby takich umiejętności. Tak samo mieliśmy nawet i live handel, handlowaliśmy na żywo właśnie na tych warsztatach, więc słuchajcie, u nas zawsze bardzo mocno praktycznie jak zawsze, więc jeżeli chciałbyś więcej informacji, jak również do nas dołączyć, do darmowej przede wszystkim społeczności, napisz w komentarzu info, a podeślę Ci więcej szczegółów.